Pan jest łagodny i miłosierny, nieskory do gniewu i bardzo łaskawy. Pan jest dobry dla wszystkich, a Jego miłosierdzie nad wszystkim, co stworzył. Księże proboszczu Piotrze, umiłowani bracia i siostry w Chrystusie Panu. Kiedy świat był pogrążony w pożodze zła, wiszącej na włosku wojnie, w Łagiewnikach Pan Jezus siostrze Faustynie ukazywał Ewangelię miłosierdzia. I w tym właśnie czasie biedny chłopak Karol Wojtyła, kiedy codziennie szedł do pracy, jak później powie o sobie, w drewniakach, wstępował do kaplicy w Łagiewnikach. Jeszcze wtedy nie wiedział, że przyjdzie jemu jako papieżowi ogłosić pokoleniu, wygłosić pokoleniu katechezę miłosierdzia Bożego. Dla jednych z naszego pokolenia ta katecheza o miłosierdziu Bożym to ośmielenie do grzeszenia, jakim się niesłusznie zdaje bezkarnego. Bo skoro jest miłosierdzie Boże, no to można grzeszyć. Dla innych katecheza o miłosierdziu Bożym jest jak koło ratunkowe, by człowiek nie pogubił się. Tak jak słyszeliśmy dzisiaj w pierwszym czytaniu, sam Bóg zapewnia, że będzie dla narodu kołem ratunkowym przed totalnym zagubieniem. Gdy nadejdzie czas mej łaski, wysłucham Cię. W dniu zbawienia przyjdę Ci z pomocą. Ukształtowałem Cię, aby odnowić kraj, aby rzec więźniom: wyjdźcie na wolność, marniejącym w ciemnościach ukażcie się. Innymi słowy, katecheza miłosierdzia Bożego Odsłania, że idą nowe czasy. Będą one wiekiem miłosierdzia. Przyjdą nowi ludzie, dla których najwyższym prawem będzie miłość miłosierna, a królem będzie ten, który jest bogaty w miłosierdzie, Pan mój i Bóg mój. On okaże się być potrzebny światu. Moi drodzy, Kościół poucza nas, że jeśli człowiek nie dowierza Bogu, potrafi miłosierdzie Boże obrócić w ciężki grzech beznadziei. My mamy takie piękne słowo dosadne, które do szpiku kości mówi, co to znaczy być beznadziejnym. To znaczy, jakby wszystko było przegrane, jakby już nic przed człowiekiem. Moi drodzy, na gruzach dawnej świetności chrześcijaństwa w północnej Afryce, dzisiejszej Tunezji, kiedy przebywał tam Jan Paweł II i chodził po gruzach dawnego chrześcijaństwa, jako kapłan, jako teolog przypominał sobie, że z tamtej północy, z tamtych rejonów, gdzie dzisiaj tylko zostały gruzy, tamta ziemia wydała tak wielkich ojców Kościoła jak święty Cyprian, jak święty Augustyn. A tu zostały tylko gruzy. I wówczas na tych gruzach powiedział: człowiek odbiera Bogu siebie i świat, w tym mniemaniu, że tylko w taki sposób może wejść w pełne posiadanie, może stać się Panem świata oraz swej własnej istoty. Człowiek więc zabija Boga w sobie i w drugich. I dodał, żyjemy w epoce gigantycznego postępu materialnego, ale też w epoce nieznanej przedtem negacji, czyli zaprzeczenia Boga. Taki jest obraz naszej cywilizacji. Dlatego Ojciec Święty mówi, człowiek lęka się, że w wyniku tej negacji, zaprzeczenia Boga zostaje ostatecznie sam. I co gorsza, wewnętrznie sam.
Człowiek, który zabija Boga, nie znajdzie także ostatecznego hamulca, aby nie zabijać człowieka. Ten ostateczny hamulec jest w Bogu. I ostateczna racja tego, ażeby człowiek żył, ażeby szanować życie i ochraniać życie człowieka, jest też w Bogu. A kto dzisiaj nie chce żyć? Przeraża nas wizja, że człowiek przeciw człowiekowi tak bezdusznie może wystąpić. Człowiek człowieka tak bezdusznie, bezmyślnie może zranić, nawet zabić. Taki jest obraz cywilizacji bez Boga. Moi drodzy, kiedy z wiarą wypowiadam współczesny nam akt strzelisty Jezu, ufam Tobie, to znaczy ni mniej, ni więcej, ale mówię, że bezgranicznie wierzę Bogu jak dziecko. Wiem, Panie, że jesteś łaskawy i miłosierny. Nie zapomnę Ci tego, Panie, że miłosierdziem odplątałeś mnie z cierni grzechu pierworodnego, wziąłeś mnie na ramiona i przyniosłeś do Kościoła. Nie zapomnę Ci tego, Panie, że okazałeś mi ojcowskie miłosierdzie, czekałeś na mnie, okryłeś mnie płaszczem, dałeś sandały na nogi i jeszcze pierścień ojcowski. Nie zapomnę Ci, Panie, że moim prześmiewcom, którzy cieszyli się z mojego grzechu, mojego upadku, pisałeś na ziemi ich grzechy i stanąłeś przy mnie jako mój obrońca i powiedziałeś tak miłosiernie, ale jednocześnie tak bardzo przekonująco: idź w pokoju, tylko więcej już nie grzesz. Moi drodzy, do przyjęcia miłosierdzia Bożego, zwłaszcza przebaczenia i pojednania, przygotowują nas nawoływania Boga i orędzia Matki Najświętszej w prywatnych objawieniach, takich jak choćby przekaz siostrze Faustynie i tylu innym pobożnym duszom w ciągu dziejów Kościoła, ale także dzisiaj, współcześnie. Także w naszych czasach i do ludzi naszego pokolenia swoją aktualnością przemawiają dawne nawoływania i orędzia Maryi.
Choć często odległe w czasie, to jednak niezmiernie aktualne są dzisiaj słowa Matki Najświętszej. One wszystkie razem wzięte nie są czymś nowym. Dlatego Kościół nazywa je objawieniami prywatnymi. Bo nie są czymś nowym, ale są echem maryjnej prośby, a raczej matcznego ponaglenia z Kany Galilejskiej. Zróbcie wszystko, uczyńcie wszystko, cokolwiek wam powie mój Syn. W La Salette w 1846 roku dzieciom 14-letniej Melanii i 10-letniemu Maksyminowi Matka Boża powiedziała o tym, co my dzisiaj na własne oczy widzimy i co słyszą nasze uszy, co nas zadziwia, co nas zastanawia, ale też i co nas niepokoi. To jakby o nas, o naszym pokoleniu. Posłuchajmy. Zanim nastąpi zwycięstwo Boga i ostateczny triumf dobra, będzie się toczyć ostra walka duchowa z tymi wszystkimi, którzy stoją po stronie Boga, prawdy i dobra. Nieprzyjaciel Boga w sposób szczególny atakuje Kościół, duchowieństwo, zakony i papieża. Będą one miały wielki wpływ nawet na przyrodę. Rezultatem wzmożonego ataku szatana i demonów jest wzrastające wszędzie zepsucie i zło. Ludzie coraz przewrotniejszy sposób będą stawać, ponieważ święta wiara w Boga zostanie zapomniana. Każdy człowiek będzie chciał się kierować swoimi własnymi zasadami i być wyższym od bliźnich. Zło tak będzie wzrastać, że zdawać się będzie, że wszystko już stracone. Źli oddawać będą oddawać się wszelkiego rodzaju grzechom i rozwijać będą całą swą przebiegłość. Wszyscy władcy ziemi będą żywić ten sam zamiar: wyrwać i usunąć wszelki pierwiastek religijny, aby zrobić miejsce materializmowi, ateizmowi, spirytyzmowi i wszelkiego rodzaju błędom.
Narody odejdą od prawdy Ewangelii, aby głosić naukę inną, pełną kłamstw i błędów, aby zniweczyć naukę Bożą. Błędy te jednak mają pozory nauk dobrych i pożytecznych dla ludzi. Ludzkość powraca dziś do znanych z przeszłości herezji, wypaczeń, nawet do dawnych pogańskich praktyk. Zło, grzechy i szerzące się błędy to wewnętrzna, duchowa ciemność ogarniająca serce i życie ludzi. Usiłuje się dziś zgasić słońce prawdy. Ludzie odrzucają prawdę Chrystusową, podążają za sektami, zwodniczymi naukami, które wydają się im autentycznym światłem. Jednak jest to światło fałszywe. Prawdziwa wiara wygasła, a świeci fałszywe światło, które chce oświecać świat. Moi drodzy, w rozpaczliwym błaganiu Matki Bożej, nie tylko w La Salette, ale w tylu innych miejscach Matka Boża płacze. I to płacze krwawymi łzami. Jest w tym rozpaczliwym błaganiu Matki Najświętszej i nadzieja, i drogowskaz dla nas, co przebija spod matczynych łez. Współczesny poeta odważy się zwrócić do płaczącej Matki Bożej. Maryjo, płacz. Niech w Twoich łzach odnajdę cząstkę mych codziennych spraw. W rozpaczliwym wołaniu Maryi znajdujemy dla nas jasny przekaz od Boga. Matka Najświętsza mówi nam, jak jest faktycznie z nami. Mówi też nam, jak być powinno w naszym życiu, jak dobra matka chce nam pokazać, jaką drogą mamy iść ku lepszej przyszłości, a nade wszystko powiedzieć, jak dobry jest Bóg dla nas. Do siostry Faustyny Pan Jezus powie tak: mimo złości szatana, miłosierdzie Boże zatriumfuje nad całym światem i czczone będzie przez wszystkie dusze.
To pocieszające. To musi napawać nadzieją, że zwycięstwo miłosierdzia Bożego nadejdzie, że ostatnie słowo będzie należało do Pana Boga. To ktoś powie, to w czym problem? Problem jest w tym i dla ciebie, i dla mnie. Czy zwycięstwo miłosierdzia Bożego będzie z nami, czy bez nas? Z twoją rodziną, czy bez twojej rodziny? Z twoją parafią, czy bez twojej parafii? Z naszą ojczyzną, czy bez naszej ojczyzny? A to zmienia postać rzeczy. To bardzo ukonkretnia i samo miłosierdzie Boże, i same wskazania. Moi drodzy, tylko trzeba szczerej ufności grzeszników, choćby najbardziej zatwardziałych, ale trzeba też szczerej wiary wiernych synów i córek Kościoła. A tymczasem dzisiaj, na końcu tych rekolekcji, jesteście po spowiedzi. Za chwilę przyjmiecie Komunię Świętą. Będziecie mogli zyskać odpust zupełny i wrócicie do swojego domu z umysłem oświeconym łaską, z Panem Jezusem w sercu. Tymczasem popatrzcie na wasz dom, popatrzcie na wasze rodziny. Może zróbcie też refleksję nad naszą ojczyzną i zastanówcie się, czy waszym domownikom potrzeba szczerej ufności zatwardziałego grzesznika, czy szczerej wiary pozostających w wierności Kościołowi. Myślę, że w dniu dzisiejszym, w stanie łaski uświęcającej, Pan Jezus chyba najbardziej wam to będzie mógł pokazać. Może nawet boleśnie pokazać. Może nawet pozwoli zapłakać nad sobą i nad swoimi w domu. A wówczas będzie wiadomo, komu i jak głosić Boże miłosierdzie i dla kogo i jak wzywać Bożego miłosierdzia.
Moi drodzy, uczyńmy z zawierzenia Matce Najświętszej naszą codzienną praktykę braterskiego odniesienia do ludzi. Zacznijmy modlić się: Matko Najświętsza, zawierzam Ci mój dom, zawierzam Ci moich bliskich, zawierzam Ci moich wrogów, pracodawców, rządzących, zawierzam Ci mój Kościół. Tak, zwracajmy się do Matki Najświętszej, właśnie najbardziej w najtrudniejszych momentach naszych ludzkich spraw. Poeta napisze: nie pierwszy raz nadzieja, pocieszenie, jak błogi deszcz w bezdusznym skwarze dnia, nie pierwszy raz cierpliwe jej milczenie wołaniem jest, by w miłości trwać. Maryjo, trwaj. Dobro niech umacnia nas. Przez święte łzy tak bardzo jesteś bliska, gdy dzieci Twe w ciemności tracą wzrok, te Twoje łzy, niepokalanie czyste, nawrócą świat, co